No, kupiliśmy tutaj takie kałamarnice. 300 piso. 20 zł za kilogram. No. No, Gabi sobie będzie jadł. Dziabaj, o. To jak tata będzie jadł. Nagramy, jak się je, jak w Korei nagrywają, jak się jedzą. No tak, go. Kot chodzi po dachu. Poluje na ptaki. Żona kupiła olej. Takie patelni aluminiowej usmażyła. Aluminium, mniam, mniam. O, dog. Pies wyczuł mnie wziął. Idź na razie. Tam szukaj szczęścia na jarmarku. O, honey, you can, no. You can give him something? Egg?